Chorągiewka sędziego startera już w górze. I konie wystartowały od razu po starcie, schowały się nam za laskiem, ale wystartowały równo, stawka zgrupowana. Instytucja na prowadzeniu, tuż obok niej jest krewetka. Następnie My Necessity i Lucky Moment. Konie pojawią się teraz przed trybuną główną, tu będą oddawać swoje skoki, stawka blisko siebie i przed nami pierwszy płot. Instytucja na prowadzeniu. Tuż obok jest krewetka, Iwo. Konie blisko, równo i kolejny płot. Instytucja, następnie krewetka, Lucky Moment, Iwo. Jak Państwo widzicie, konie bardzo blisko siebie, skok przed trybuną główną. Instytucja, krewetka, Lucky Moment, Iwo, My Necessity, Sopran Lesto zamyka stawkę. Instytucja na prowadzeniu. Konie zgrupowane. Instytucja, krewetka, My Necessity i Iwo na pozycji trzeciej. Następnie Lucky Moment i Sopran Lesto. Instytucja na prowadzeniu, krewetka na pozycji drugiej, My Necessity i Iwo obok siebie na trzeciej, czwartej pozycji. I konie już na przeciwległej prostej. Instytucja na prowadzeniu, ale stawka bardzo wyrównana. Już przesuwa się na prowadzenie krewetka. Krewetka, instytucja, My Necessity, Iwo, Lucky Moment zamyka stawkę Sopran Lesto. Krewetka na prowadzeniu. Krewetka. Krewetka, za nią instytucja. Krewetka oddala się nieco od stawki. Krewetka, następnie konie blisko siebie, na drugiej pozycji instytucja.
Krewetka. Iwo przesuwa się na pozycję drugą, na trzecią spada Instytucja. Konie schowały się za laskiem, już znów je widzimy, krewetka nadal na prowadzeniu, krewetka następnie za nią Iwo, Instytucja. Lucky Moment przesuwa się na pozycję czwartą. My Necessity zdecydowanie za stawką i prosta finiszowa. Krewetka na prowadzeniu, czy wystarczy jej sił? Nadaje tempo tej gonitwie, krewetka tuż obok Iwo. Wysuwa się tam Sopran Lesto. Wydaje się, że zachował siłę na finisz. Krewetka, krewetka, Iwo, Iwo, Iwo. Dużo sił ma jeszcze Sopran Lesto. Jest tam też Lucky Moment. Iwo i krewetka, Iwo i krewetka. One będą walczyć o zwycięstwo w tej gonitwie. Iwo czy krewetka? Idą łeb w łeb. Iwo! Iwo wygrywa tę gonitwę. Krewetka, Instytucja, Sopran Lesto, Lucky Moment. I daleko za stawką kończy swój wyścig My Necessity.